Wiem, ma rację biedny papa, lecz gdy mnie ogarnia bździk.
Nie potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć się dla pań i dla panów tani rak.
A gdy spytałem, czy to z kranu dziś tak siąpie, mówiła:
Tak, bo ja się często kąpię.
Tak jeszcze wczoraj powiedziała być, tak jeszcze wczoraj było już dziś.
Generalnie rzecz biorąc, mycie skraca życie.
Pędzi pastuszek do domu gąski, bo już mu w nosku zakrzepło. Pędzi pastuszek do domu gąski, a mnie tam zawsze jest ciepło. Mariollo, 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 moja dollo, moja dollo i nie dollo.
Czemu smutną minę masz i wzrok ponury? Ciao bambina, spadaj mała, tam są drzwi.
Odda długa szara mysz, zanim wszystko, co zielone, co w pachnącej trawie mieszka, na podeszwach rozniesiemy wzdłuż i wszerz. Do serca przytul psa, weź na kolana kota, weź lupę, popatrz w pła, daj spokój, pła to też istota.
Na ciebie, na twoją postać.
Tak, muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona z występu. Muzykom poszło naprawdę świetnie. Muszę przyznać, że myślałam, że będę się bardziej stresować, ale nie było źle. Bardziej się stresowałam przed taką próbą generalną, gdzie byli już ojcowie. A teraz tak naprawdę weszłam na luzie, można powiedzieć. I jestem dosyć zadowolona ze swojego występu. <laughs> Na pewno będę to wspominać dobrze. Prób było wiele. Muszę przyznać, że ostatni tydzień to było ale naprawdę myślę, że wszystkim muzykom, jak i wykonawcom poszło naprawdę dobrze. No i wszyscy się bawili tą muzyką, co najważniejsze. Mam nadzieję, że publiczności też się podobało, no i że się uśmiali, tak? Że było zabawnie, bo o to w tym wszystkim chodziło.
Pomysł narodził się w mojej głowie w październiku, a już mamy czerwiec, więc trochę czasu minęło. Mianowicie siedziałem w pewien niedzielny wieczór przed swoim komputerem, przeglądałem YouTube'a i zobaczyłem koncert w podobiu tego, na którym się inspirowałem. No i tak sobie siedziałem, oglądałem i stwierdziłem, zróbmy coś takiego u nas na uczelni. Napisałem scenariusz, wysłałem do ojca Dariusza i czekałem na odpowiedź. No ale wróciła pandemia, wróciły rozmaite obostrzenia, ograniczenia i nie byliśmy w stanie zorganizować takiego koncertu.
Więc musieliśmy poczekać. I tak naprawdę wstępne jakiekolwiek próby zaczęliśmy robić w marcu, tak powolutku, po parę osób, po pokojach zaczęliśmy testować te piosenki. No i z czasem, kiedy też obostrzenia były luzowane, mogliśmy troszeczkę bardziej luzów z kolejnymi próbami. Pojawiły się instrumenty muzyczne, pojawiło się nagłośnienie, pojawiło się światło, no i na występie pojawili się wszyscy ludzie, więc było z czego wybierać.
A jak psychicznie to przeżywałeś? Czy był stres?
No, to jakby nie było stresu, to nie zależałoby mi na tym. Tak mi się wydaje, że zawsze, kiedy człowiek wchodzi w coś całym sercem, całym sobą, no to chce to zrobić i się angażuje. I normalne jest to, że się stresuje, że czuje tremę, czy wszystko zadziała. I jestem zadowolony, wydaje mi się, że wszystko zadziałało, że to wszystko miało ręce i nogi. Psychicznie były gorsze chwile, zwłaszcza zaraz przed samym koncertem, kiedy to rozmaite problemy techniczne nękały nasz koncert, ale się udało.
A jak oceniasz publiczność? Czy zadowala cię ilość osób, która przyszła? Czy to była gorąca publiczność, czy raczej oczekiwałeś czegoś więcej?
Publiczność była fantastyczna, niestety mała z uwagi na obostrzenia i nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby aula była wypełniona w 100%, abyśmy się reklamowali wszędzie i po wszelkich rynkach, kramkach i innych miejscach, więc musieliśmy się dostosować do obostrzeń, które panują w Polsce.
2, 1, wchodzisz.
Jest ze mną Mariusz. Mariusz, czyli jeden z realizatorów całego wydarzenia. No niełatwa i niewdzięczna trochę praca, bo jednak tych technicznych spraw i problemów było. Mariusz, powiedz mi, jak to wszystko wyglądało? Czy całe wydarzenie dla ciebie, realizatora, zaczęło się o 19:30, czy może troszkę wcześniej?
Na początku wspomnę tak, to nie była łatwa praca, natomiast czy niewdzięczna? Nie zgodzę się. Było dużo problemów. Zaczęliśmy nie o 19:30, zaczęliśmy już 2-3 dni przed z próbą realizacji, gdyż chcieliśmy sprawdzić, żeby to wszystko działało, prawda? Chcieliśmy zrobić to jak najlepiej. I były pewne problemy. Pierwsza próba wyszła świetnie, natomiast w drugiej próbie były małe komplikacje, ale je szybko załagodziliśmy i teraz cieszymy się, ponieważ mamy owoce naszej pracy, które wyszły moim zdaniem jak na pierwszy raz bardzo dobrze.
Czujesz się bardziej zmęczony czy usatysfakcjonowany całym wydarzeniem?
Jednak bardziej satysfakcja tutaj mną rządzi, gdyż jednak no to był pewien wyczyn, prawda? Tutaj trzeba było się postarać i zrobić coś konkretnego w tym kierunku i też staraliśmy się, żeby to wyszło dobrze, żeby nie było żadnych takich wpadek.
Pewnie czuję, że zmęczenie już przyjdzie do mnie za kilka godzin, bo to jednak było trochę pracy, natomiast tutaj bardziej jednak radość i szczęście.
I jak oceniasz to całe wydarzenie, ten koncert? Czy podobały Ci się poszczególne piosenki, czy może przez te próby może Ci się znudziły, czy raczej spodobał Ci się kunszt aktorów?
Powiem szczerze, że przy całym tym wydarzeniu uczyłem się. Cały czas się uczyłem. Człowiek się uczy całe życie i ja też tego doświadczyłem przy pewnych momentach <clears throat> i też chcę tu podziękować mojej całej ekipie, czyli od strony technicznej, operatorom Julii Dąbrowskiej, Danielowi Koniecznemu, Emilii Kijewskiej i Kubie Junke, którzy byli operatorami, oraz Krzysztofowi Guzowi, który był jednym z realizatorów, który był głównym realizatorem, który tu działał i tu muszę go pochwalić, bo spisał się naprawdę dobrze. Ja pomagałem mu w tych kwestiach i koordynowałem całe wydarzenie. Także naprawdę jestem dumny z całej mojej ekipy. Mam nadzieję, że będziemy robić więcej takich akcji i trzymam kciuki za Tilmę, za was wszystkich, za koncert, za śpiewających wokalistów, muzyków. Było prześwietnie.
Super, dzięki Mariusz, wielkie chapeau bas za zorganizowanie, pociągnięcie tego wydarzenia na własnych i nie tylko barkach. I jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.